A czy ta sprawa subwencji dla Prawa i Sprawiedliwości, która ewentualnie zostanie odebrana przez Państwową Komisję Wyborczą, jeśli tak by się miało wydarzyć, czy ona jakoś pogrąży Prawo i Sprawiedliwość, czy to w ogóle będzie miało znaczenie w, co do istnienia, funkcjonowania PiSu na scenie politycznej?
Panie, panie redaktor, jakby można, to w tej sprawie bym się szerzej wypowiedział. Oczywiście sprawa subwencji jest niezmiernie ważna, tak samo jak te elementy patologii z ministrem sprawiedliwości, Ministerstwem Sprawiedliwości, ministrem Czarnkiem i Willą, Funduszem Sprawiedliwości, ale to są tylko według mnie patologie na demokracji. One muszą być wyleczone. Nie wolno ich zaakceptować i uznawać, że nic się nie stało i Komisja Wyborcza, mam nadzieję, że tak jak absolutna większość Polaków, nie będzie miała wątpliwości, co zrobić. Natomiast jest taki element, który zagraża demokracji. Dla mnie z tych różnych zobowiązań, które były politycznie składane przed wyborami, najbardziej mnie niepokoi taka bierność wokół, wokół Pegasusa, bo to jest prawdziwe zagrożenie dla demokracji. Według mnie e, sytuacja, w której odtwarza się formuła e, policji politycznej korzystającej e, z różnych rodzajów e, działalności operacyjnej wobec opozycji, jest nie do zaakceptowania. To jest dla mnie czas miniony, czas, w którym walczyliśmy o wolność i demokrację. I, i według mnie, ja nie mam wątpliwości co do Pegasusa i mam nadzieję, że ci, co myślą, nie powinni mieć żadnych wątpliwości, że to jest, to jest rzecz najgorsza, która mogła nam się przydarzyć. Ponieważ, ponieważ właśnie, po, ponieważ właśnie chcemy o tym powiedzieć.
A co powinno się dziać w tej sprawie, a się nie dzieje?
Sytuacja, w której pewna część polityków opozycji była inwigilowana Pegasusem i w stosunku do nich nie zostały postawione zarzuty, nie ma spraw w sądzie, jest ewidentnym nadużyciem funduszy specjalnych, jest nadużyciem korzystania z działalności operacyjnej, które w demokracji nie może mieć miejsca i musi być gorącym żelazem wypalone. Ci wszyscy politycy, którzy dotknęli się do scenariusza uruchomienia Pegasusa, sfinansowania, uruchomienia przeciw politykom i nie skończyło się to aktem oskarżenia i skazaniem, powinni być usunięci z, z życia publicznego, po, powinni być za to napiętnowani, bo to jest prawdziwe zagrożenie dla demokracji. To już nie jest nadużycie demokracji, patologia. To jest próba zawłaszczenia demokracji i oddania służbom specjalnym wpływu na to, co się w polityce i po stronie opozycyjnej dzieje. Na to absolutnie nie powinno być zgody. I o to mam trochę pretensje do dzisiaj rządzących, że w tej sprawie, w której To te, te zgody były wyłudzane przez prokuraturę i służby specjalne. I to absolutnie ci, którzy za tym stali, i politycznie, i prokuratorzy, i oficerowie służb specjalnych, powinni absolutnie za to odpowiadać. I to mnie niepokoi, że wokół tej sprawy niewiele się naprawdę dotychczas działo.
Bo panowie Kamiński i Wąsik zasiadają, zasiadają w Europarlamencie.
No absolutnie, no to skutkiem tej y, takiej bierności, bo to oni przede wszystkim za Pegasusa odpowiadają i powinni ponieść konsekwencje. I stąd też zwracam uwagę dziennikarzom, że no, są sprawy ważne i ważniejsze. Zagrożenie dla demokracji ze strony wykorzystania służb specjalnych, stworzenia nowej policji politycznej i, fundu- i, i środków opera- operacyjnych nie może mieć absolutnie w demokracji zgody i musi być napiętnowane i wypalane gorącym żelazem.